5 marca o godzinie 4:35 na skrzyżowaniu ulicy Radomskiej Kolejowej w Tomaszowie Mazowieckim policjanci zatrzymali do kontroli drogowej autobus MZK. Wyczuwając od kierowcy woń alkoholu, sprawdzili jego stan trzeźwości. 48-letni mieszkaniec powiatu tomaszowskiego miał w organizmie 1,2 promila. Jak ustalili policjanci, autobus wyjechał z zajezdni o godzinie 4. Kierowca jechał na szczęście jeszcze sam, bez pasażerów. Trafił do policyjnego aresztu. Już stracił prawo jazdy. W ślad za nim zapewne pracę jako kierowca. Za kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości grozi kara do 2 lat pozbawienia wolności. 6 marca o godzinie 11 na ulicy Niskiej do 92-letniej mieszkanki Tomaszowa zapukała kobieta, która przedstawiła się za pracownicę ZUS-u. Poinformowała seniorkę, iż ma dla niej specjalną ofertę, mianowicie załatwienie dodatku do emerytury. Kobieta uwierzyła złodziejce, która najpierw kazała przedstawić ostatni odcinek emerytury, następnie wyjąć banknot z emerytury celem spisania z niego numerów. Oszustka zaproponowała również pas korekcyjny na kręgosłup. W czasie dokonywania pomiarów ukradła ze skrytki starszej kobiety oszczędności w kwocie 2300 zł. Po raz kolejny apelujemy do osób starszych oraz dzieci emerytów, aby przestrzegali swoich dziadków, babcie przed oszustami przedstawiającymi się za przedstawicieli różnych instytucji. Oszuści, licząc na łatwy łup, najczęściej wykorzystują osoby starsze, ufne, łatwo dające się nabrać. Należy przestrzegać seniorów, aby nie wpuszczali do swoich mieszkań osób, których nie znają. 6 marca o godzinie 11:50 w Bronisławowie na W713 49-letni mieszkaniec gminy Ujazd, kierujący rowerem, wyjeżdżając z drogi podporządkowanej, wymusił pierwszeństwo przejazdu, co skutkowało potrąceniem przez prawidłowo jadącą Mazdę. Uczestnicy zdarzenia zostali poddani na zawartość alkoholu. Kierujący Mazdą był trzeźwy, natomiast rowerzysta miał w organizmie 2,8 promila. Kierujący jednośladem z obrażeniami ciała został przetransportowany do szpitala. Sprawę prowadzą policjanci z Tomaszowa. Policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego Tomaszowskiej Komendy zatrzymali dwóch mężczyzn, którzy pod jedną z dyskotek w Rokicinach pobili kierowcę i uszkodzili jego samochód. 8 marca około godziny 23:30 pod jedną z dyskotek doszło do sprzeczki pomiędzy imprezowiczami. Na parking przed wspomnianym lokalem podjechał kierowca BMW. Kiedy im parkował, podeszło do niego dwóch mężczyzn i wyraziło w niecenzuralny sposób swoje niezadowolenie ze sposobu jazdy kierującego. Pomiędzy mężczyznami doszło do ostrej wymiany zdań. W konsekwencji przerodziła się ona na atak na kierowcę. Najpierw napastnicy pobili właściciela BMW, a następnie zaczęli kopać jego samochód, wybijając przednią szybę, a także uszkadzając błotnik.
Następnie wsiedli do czekającego już na nich Audi i zaczęli uciekać w stronę Tomaszowa. Pokrzywdzony o zdarzeniu powiadomił policjantów. Na efekty działań mundurowych nie trzeba było długo czekać. Audi zostało namierzone na rogatkach Tomaszowa, a dwaj agresywni pasażerowie zatrzymani. Obaj byli nietrzeźwi. 22-latek miał w organizmie pół promila, a jego o rok młodszy kompan 1,5. Krewkim imprezowiczom grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności. Pokrzywdzony oszacował straty na kwotę 2000 zł. 10 marca policjanci zatrzymali cmentarnego złodzieja. Od stycznia 2014 roku do dyżurnego tomaszowskiej policji zgłaszali się pokrzywdzeni z informacją o kradzieży z grobów cmentarza przy Dąbrowskiej elementów metalowych. Z uwagi na specyficzne miejsce policjanci mieli utrudnione zadanie. Kryminalni, przeglądając monitoring z cmentarza, wytypowali do tej sprawy kilku mieszkańców Tomaszowa. Tropy doprowadziły do 25-latka, który był w przeszłości notowany. Podejrzany nie ma stałego miejsca zamieszkania. 10 marca policjanci namierzyli go u jego krewnych. Noc spędził w policyjnym areszcie. W czasie przesłuchania usłyszał zarzuty 11 kradzieży elementów metalowych dokonanych w czasie 2 miesięcy. Interesowały go głównie krzyże, figurki świętych oraz mosiężne wazony. Łączna suma strat została oszacowana na kwotę 14 tysięcy złotych. Rzeczy te sprawca sprzedał na skupach złomu za kwotę około 1000 złotych. Mężczyzna usłyszał zarzuty ograbienia miejsca spoczynku zmarłego. Grozi mu do 8 lat pozbawienia wolności.